Halo, halo, witajcie w Radio Szczumic, tu KINT. Dzisiaj bardzo szybko, krótko i na temat. Wracamy na główny kanał. Niedługo będę informował o schematach jakiegoś postępowania, działania, co się będzie działo, gdy kanał będzie zamykany, blokowany i tak dalej. Zrobię takie dłuższe nagranie i no, przedstawię, żebyście wiedzieli, gdzie mnie ewentualnie znaleźć, co robić, jak działać. Mam też w planie taką krótką serię przedstawiającą, przybliżającą każdemu, bo, bo myślę, że coraz bardziej warto patrzeć w kierunku tych alternatywnych platform. Parę odcinków, każdy z nich poświęcony jednej platformie, taki szybki samouczek, pokazanie co i jak, tylko po to, żeby no, wiedzieć, co się dzieje. Mam tu głównie na myśli, na myśli Mindsa, BitChute'a, Telegrama, Odysee. To są cztery platformy, które uważam, że warto rozważać jako alternatywę. Wiem, że się pojawiają kolejne typu Rumble, jeśli chodzi o publikowanie filmów, ale ja jakoś zaufałem, że tak powiem, BitChute'owi i tam będę dalej publikować. Nie chcę skakać do kolejnej platformy tego typu, gdyż no, mam przeczucie i uważam i, i tak do, dodając pewne fakty, że no, te platformy tak czy inaczej są pod jakąś kontrolą Big Techu. A taki Odysee, o którym będę opowiadał, jest zdecentralizowaną platformą, więc nawet nie da się jej za bardzo kontrolować. I nawet w przypadku zamknięcia bardzo łatwo platforma się przenosi, otwiera w innym miejscu. To jest zdecentralizowane i, i faktycznie wolnościowe i w takim kierunku będę szedł. Nie chcę skakać do kolejnej kontrolowanej platformy. Ale o tym w przyszłości już niedługo. Na razie startujemy. Wraca stary kanał Radio Szczumic. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.